Jest! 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 <laughs> Pięknie, nice! Kurwa! Jest! Jest! Na cztery H P! Ale to zrobiłem, jestem najlepszy w tę grę. Otwieramy tabelę, przyjaciele. <laughs> Kurde, belek, grube cwele. O! Bania! Co za chore gówno. Na ślepo flashbang. Gówno. Gówno. Co się zadziało? Jednym strzałem. Aimbot odpalony. Kamperze jebany. Dzie, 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 dzięki. Kurwa, siedem razy tylko zginąłem. Czajcie to? Witam państwa w kolejnym odcinku Kierujmy z Gimperem. Ej, ale to po prostu jak dzisiaj dostałem skilla. Drop. To to jest Izak Mode On dwa. Tak nazywam odcinek. To to ja wyprawiam. Drop, drop, drop. A, A, P, A, P, A, E, P, A, E, E, P, A, P, A, E, E, A, E, A, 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 E, A, E, A, A, E, A, E, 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 A, E. Kurwa, co to było? Co się zadziało?
It was all a dream. I used to read Word Up magazine, Salt-N-Pepa and Heavy D up in the limousine, hanging pictures on my wall. Every Saturday, Rap Attack, Mister Magic Marley Marl. I let my tape rock till my tape pop.